W codziennym życiu często zmagamy się z pytaniami, na które trudno znaleźć odpowiedź. Dlaczego cierpienie dotyka dobrych ludzi? Jaki sens mają choroby i trudności, które spotykają nas i naszych bliskich? Czy to, co wydaje się przypadkowe i niesprawiedliwe, może mieć głębsze znaczenie? Jezus Chrystus w rozmowach z Alicją Lenczewską ukazuje, że nic w naszym życiu nie dzieje się bez przyczyny. Każde doświadczenie jest częścią większego planu, którego pełni często nie jesteśmy w stanie zrozumieć tu na ziemi. Słowa Jezusa przekazane mistyczce są pełne miłości, ale i wymagające, uczą zaufania, pokory i oddania się Bożej woli. Mówi On o tym, jak przyjmować cierpienie, jak wzrastać duchowo wśród przeciwności i jak odnaleźć prawdziwy pokój serca. Uświadamia, że nasze życie nie kończy się na tym, co doczesne, lecz jest przygotowaniem do wieczności. Jego nauki są światłem na drodze pełnej niepewności, wskazując, że każda chwila, zarówno radosna, jak i trudna, jest okazją do spotkania z Nim. Warto wsłuchać się w te słowa aż do samego końca, bo prawdopodobnie nigdzie indziej nie usłyszymy tak głębokiego i osobistego przesłania od Jezusa, jakie przekazał Alicji Lenczewskiej. To nie są zwykłe słowa. One mają moc, by zmienić nasze życie, jeśli tylko otworzymy na nie serce. Jezus mówi wprost o tym, co najważniejsze. Wysłuchajmy teraz tego przesłania. Wszystko w życiu jest łaską. Jedni mają łaskę zdrowia, drudzy cierpienia. Jedni wygody życia, drudzy trudu. Jedni urody fizycznej, drudzy kalectwa. Jedni inteligencji, drudzy niedorozwoju. Wszystko w życiu jest łaską, daną po to, by prowadziły do mnie. Jak myślisz, czyja miłość jest piękniejsza? Tego, który kocha, by otrzymywać, czy tego, który kocha, by dawać? Jak myślisz, który dar miłości jest większy? Ten, co przychodzi łatwo, czy ten, który wymaga wysiłku? Jak myślisz, który człowiek mniej narażony jest na szatański grzech pychy? Czy ten, który posiada urodę ciała i bystrość umysłu? A który wyzwala w innych więcej dobra i sam nie grzeszy? Pomyśl też nad tym, kogo trzeba bardziej kochać, siebie czy Boga? Ciało swe czy duszę swą? Ze względu na kogo i ze względu na co oceniać to, co otrzymałaś, co spotyka cię w życiu? Jak to wykorzystać, by pożytek był większy? Co może przynieść większe dobro, trwalsze dobro? Pomyśl nad swymi reakcjami w różnych okolicznościach i rozważ, o czym one mówią.
Poznawaj siebie, swą duszę i jakość miłości Twego serca. Konfrontuj to z tym wszystkim, co obiecujesz, a co czynisz w swym sercu i co uzewnętrzniasz. Czemu i komu służy Twoje ciało, Twój umysł, Twoje serce, Twoja dusza? W bólach rodzi się świętość człowieka i w bólach rodzi się dusza dla nieba. Dlatego walka odbywa się w sercu. Ostatnia, zasadnicza walka o Twoje życie w Bogu. Rodzić swoją duszę dla nieba musisz sama. Nikt tego za ciebie nie uczyni. To ogromny przywilej dający ci prawo synostwa i dziedzictwa Bożego. Żadne inne stworzenie poza człowiekiem tego nie otrzymały, ani w niebie, ani na ziemi. Każda dusza ma swoją tajemnicę obcowania ze mną, niedostępną innym tak na ziemi, jak i w niebie. W tym świecie trzeba umrzeć, by żyć w wieczności. I im bardziej ofiarnie, tym lepiej. Ja zdejmuję cię z kolejnych krzyży, na który wiesza cię grzeszność twoja. Gdy zdejmę cię z ostatniego, będziesz już w niebie, choćbyś jeszcze żyła na tym świecie. Każdy żyje na świecie tyle czasu, ile jest konieczne do uświęcenia jego duszy. Nie ma porównania między ludźmi. Każdy ma właściwy dla siebie czas, właściwe dla siebie warunki uświęcenia. Trzeba więc rozpoznawać swoją drogę do Boga i ufnie poddawać się prowadzeniu mojemu. Powołaniem każdego jest wspomaganie bliźnich w ich drodze zbawienia, świadczenie dobra i miłości mojej. Nie sądź, że można uzyskać świętość, myśląc o sobie i zajmując się sobą. Trzeba myśleć o Bogu i w pokorze serca pragnąć Go oraz troszczyć się o bliźnich, by nie pomarli w grzechach swoich. Upadek może być łaską, jeśli prowadzi do opamiętania. Gdybym przez dopuszczanie powszednich upadków nie utrzymywał Twego serca w pokorze, inne, o wiele gorsze upadki zniszczyłyby Twoją duszę. Cisza grobu jest pozorna. Śmierć ciała daje pełnię życia duszy. Moja zawsze jest ta sama, ale inna dla każdego człowieka, bo inna jest dusza każdego i okoliczności, w jakich żyje. Inna jest przede wszystkim droga każdego prowadząca go do świętości, bo jest na miarę tego, jakie jest powołanie i jaki zamysł Boży względem jego miejsca w Królestwie Bożym. Dlatego też najważniejszym, co może uczynić człowiek, jest jego otwarcie się na mój głos i moje wezwanie przekazywane na różne sposoby, ale zawsze odpowiednia do możliwości właściwych każdemu człowiekowi. Całą swą istotą fizyczną i duchową chłoń moje światło, jakie jest ci dawane w każdej chwili i okoliczności.
Nie zniewalaj się przykładem i pouczeniami świętych. Odszukuj w nich tylko to, co jest zgodne z Twoją drogą powołania, z Twoją strukturą duszy i sposobami, jakimi Cię prowadzę. Wiele nieporozumień i zła wynikło z tego, że niektórzy, doceniając doskonałość drogi, jaką ich prowadziłem, uznali, że jest to jedyna droga, najdoskonalsza dla każdego i zawsze. A tak nie jest. Moje bogactwo przejawia się też w różnorodności. Wszystkie drogi, które zgodne są z Ewangelią, prowadzą do mnie, wszystkie te, które rodzą błogosławione owoce przemiany duszy Twojej i innych, są Boże i święte. To jest jedyny probierz prawdy. Jakiekolwiek wywyższanie jednych nad drugimi i jakiekolwiek narzucanie własnych lub czyichś przeświadczeń jest objawem zaślepienia pychą, która nie pozwala dostrzec mnie, prostego i pokornego, który stoję pochylony nad każdą istotą ludzką, by ją przygarnąć w sposób jedyny, niepowtarzalny, dający jej pełnię radości we mnie. Jeśli na swojej drodze życia spotykasz krzyż, to trzeba go wziąć i ponieść z miłością i pokojem, ofiarowując mi swój trud i swoje cierpienie. Krzyż ofiarowany, namaszczony jest moim błogosławieństwem i w nim zawarte jest wielkie dobro dla ciebie i twych współbraci. Jeśli go odrzucisz, krzyż cię nie ominie, bo jest wpisany w twoje życie na ziemi. Przygniecie cię wtedy cięższy krzyż, bo nie namaszczony przeze mnie. Najcięższy jest krzyż, wzgardzony i odrzucany. I tego też nie unikniesz, choćbyś zużyła całe swoje ludzkie możliwości. Żyjesz przecież na ziemi, na której ludzie postawili krzyż i zawiesili na nim Boga. Krzyż będzie twoim udziałem, ale rozważ, że może to być krzyż błogosławiony albo wzgardzony. I nie bądź tak pyszna, by samodzielnie wyszukiwać sobie krzyży, sądząc, że doprowadzi cię to do świętości lub że pomożesz i innym. Do świętości prowadzi tylko pokorne i radosne przyjmowanie mojej woli, bo w niej zawarte jest najwyższe dobro dla ciebie i innych. Pycha jest podstawową cechą szatana. Ile w was pychy, tyle w was szatana. Człowiekiem włada Bóg albo szatan w takiej części, w jakiej swymi czynami duszy i ciała służy jednemu lub drugiemu. Rozpoznaniem nie są deklaracje czy formalna przynależność, ale czyny umysłu i serca, w piśmie nazywane owocami. A zatem ile w tobie pokory, prostoty i dobroci, tyle Boga.
Gdyby ludzie uznali swoją słabość i z prostotą dziecka zwracali się do Ojca, ufając Mu w swoich codziennych sytuacjach życia, moc i świętość moja wypełniłyby ich i świat, a Duch Święty przemieniłby wszystko w królestwo miłości. I tak się stanie z każdym, kto wytrwa w tej postawie dziecka Bożego. Żyj w pełni chwilą teraźniejszą, nie wybiegając myślą w przód ani w tył, a nie będziesz marnowała czasu, który jest ci dany. Cokolwiek jest, jest to dar chwili ode mnie dla ciebie. Odnajduj mnie, rozpoznawaj, adoruj, okazuj wdzięczność. Radź się mnie i razem ze mną czyń i przeżywaj wszystko. Każda chwila jest świętą, bo każdy mój dar jest święty. Każde miejsce jest święte, bo jest moim darem dla Ciebie i w nim ja jestem z Tobą. Wszędzie zachowuj się jak w świątyni, módl się i czyń dobro. Dziecko moje, dopóki jesteś w ciele, trzeba znosić ból cielesności i żyć duchem. Żyć w Duchu Świętym i karmić się mną w Eucharystii, aby dusza Twoja miała zawsze bezwzględne pierwszeństwo nad ciałem i aby było ono jej podległe we wszystkim. Dopóki jesteś na ziemi, trzeba spełniać te potrzeby ciała, które są niezbędne do życia i które ubogacają duszę. Nie jesteś jeszcze duchem czystym, ale jesteś człowiekiem. A zadaniem człowieka jest ciągły wybór i wysiłek, by żyjąc na ziemi rozwijać swą duszę i jednoczyć się coraz bardziej z Bogiem. Cierpienia i trudy życia ziemskiego są po to, aby przybliżyć się do Boga i aby człowiek nie zatrzymywał się przy tym, co ziemskie, lecz szukał wartości w tym, co nadprzyrodzone. Wszystko, cokolwiek robisz na tym świecie, powinno służyć przybliżaniu się ciebie i innych do nadprzyrodzonego życia w Bogu. Twoje myśli i pragnienia serca przede wszystkim. Każda chwila, jaka jest ci dana, powinna temu służyć. Bracia i siostry, wiele rzeczy, które nas spotykają, jest trudnych do zrozumienia. Cierpienie, choroby, niesprawiedliwość, rozstania, ból. To wszystko wydaje się nie mieć sensu. Czasem pytamy, dlaczego właśnie ja? Dlaczego to mnie dotknęło? Czujemy się zagubieni, przytłoczeni ciężarem życia.
Ale Jezus przypomina nam, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Każda trudność, każde doświadczenie jest częścią większego planu, nawet jeśli teraz go nie pojmujemy. Bóg nie chce naszego cierpienia, ale dopuszcza je, byśmy mogli wzrastać, by nasze serca nauczyły się miłości, pokory i prawdziwego zaufania. Każda łza, każdy ból może stać się krokiem bliżej Niego, jeśli tylko oddamy Mu wszystko, co nas przytłacza. Nie jesteśmy sami. Jezus idzie z nami przez każdą burzę, nawet jeśli wydaje się, że Go nie widzimy. Nie poddawajcie się. Choć teraz może być trudno, choć nie rozumiemy wielu rzeczy, to przyjdzie dzień, gdy wszystko stanie się jasne. Każdy krzyż niesiony z miłością prowadzi do zwycięstwa. Wytrwajmy, ufajmy, idźmy dalej, bo Jezus jest z nami w każdej chwili naszego życia.